Witam Was w moim programie T.J GUNS. Ja mam na imię Tomek i no, po zakończonym już święcie dziękczynienia trzeba by było się wziąć do roboty, nie? Więc dzisiaj zrobiłem porównanie, powiedzmy, karabinów na pierwszy rzut oka bardzo niewiele ze sobą mających wspólnego, ale jedna bardzo ważna rzecz, która je łączy, a jest to taka, że były używane ekstensywnie przez Wojsko Polskie. Pierwszym jest karabinek polski wzór 1929, tak zwany polski Mauser wzór 1929, a drugim jest MAS-36, w który właściwie wojsko polskie na zachodzie, we Francji, było praktycznie ekskluzywnie wyposażone. Właśnie w karabinek MAS-36. Więc okej, zaczynamy. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, żeby lajkować, ewentualnie wesprzeć mnie na Patreonie, jeżeli macie taką ochotę. Okej, od początku. Karabinek polski Mauser wzór 1929, raz użyty, rzucony na ziemię i nigdy nie podniesiony. A nie, nie pomyliłem się. Użyty potem przez Niemców czasami. Jako drugoliniowe karabinki, z tym, że niestandardowe były. No i MAS-36 pomyślany jako karabinek zastępczy, właściwie drugoliniowy, a wymogi czasów stworzyły z niego jak gdyby broń, która służyła do lat 60., 70. Bardzo, bardzo fajnie właściwie na teatrze całego świata. Tak we Francji, później w latach 50. w Indochinach, we wszystkich właściwie konfliktach na Bliskim tutaj Wschodzie, w północnej Afryce, Algieria i tak dalej, jako że wpływy Francji były bardzo dosyć, no dużo oczywiście na całym świecie, szczególnie właśnie w Indochinach, w Afryce Północnej, Algieria, Maroko oczywiście, Syria, te tutaj okolice. Do dzisiaj znajdujemy zdjęcia tego karabinu używanego właśnie na Bliskim Wschodzie, właśnie w tym konflikcie tam, który się teraz dzieje. Amunicja w obydwu karabinach bardzo, ale to bardzo podobna. Zresztą kaliber 7,5 na 55 był pomyślany jako, był opracowany właściwie jako Na wzór niemieckiego naboju 8 mm Mauser. Nawet na samym początku łuska jego również była taka sama, praktycznie wymiary oprócz kalibru były identyczne. Doprowadzało to częstokroć do tego, że 8 mm nabój mógł być wprowadzony do komory na przykład karabinu RKM-u Châtellerault i mogło dojść do nieszczęścia. Nieszczęścia, no po prostu rozerwania broni lub po prostu różnych innych nieprzyjemnych incydentów z tym związanych. Oczywiście wzrost ciśnienia z tego, że większy kaliber i tak dalej. Niewiele to był większy kaliber, się naprawdę niewiele różni, ale dzięki temu właśnie zmieniono ten kaliber, przynajmniej łuskę, na troszeczkę inną, że już nie można było wprowadzić 8 mm do komory 7,5, żeby po prostu nie pomylić się, nie? Także dwa takie karabinki. Ten używany, tak jak mówię, w Polsce we wrześniu 1939 roku, potem trochę przez Niemców. Tak, grałem troszeczkę adwokata diabła tam na początku, no ale no przepraszam, takie są fakty. Bez względu na to, co sobie myślimy, co czujemy, co nam patriotyzm podpowiada. Wojsko polskie kontynuowało walkę na zachodzie, otrzymując ten karabinek. Jako że on był opracowany, niewiele go w sumie Francja zrobiła przed wybuchem wojny światowej, gdzieś około 250 tysięcy powiedzmy, na armię, która liczyła miliony, prawda? W każdym razie jako drugoliniowy karabin nie mogli sobie pozwolić na wyposażanie obcego wojska de facto, tak, jakim było polskie wojsko, na to, żeby dostawali pierwszoliniowe karabiny, czyli Bertiery i tak dalej. Chociaż ten był oczywiście nowocześniejszy i lepszy. Mimo wszystko dalej był traktowany jako drugoliniowy, dlatego że pierwszoliniowy miał być MAS-49, który był już opracowany w 1938 roku, prawda? 49, 44, 40, 44, 49. Tak jest po kolei, prawda? Który już był opracowany w 1938 roku, więc nie zdążono go wdrożyć do produkcji oczywiście. Takie były założenia bardzo nowoczesne, zresztą bardzo, bardzo przyszłościowe. To zostało później zrobione w latach 50. oczywiście. Dwa karabiny, dwa kompletnie różne podejścia. Ten akurat jest praktycznie typowym Mauserem, gdzie ma swoje bolączki, gdzie ma swoje oczywiście zalety. Jednak tutaj w porównaniu do MAS 40, przepraszam, 36. MAS-36, jako że był opracowywany oczywiście później, Jest zrobiony niesamowicie ekonomicznie. Ok, Mauser typowy, nie trzeba tego opisywać, tak? Jedyny mankament, który ja znajduję w porównaniu do na przykład niemieckiego Mausera, to jest ok, in plus. Ja kiedyś mówiłem, że bardzo mi nie odpowiada tutaj ta górna nakładka. Nie z tego względu, że nie osłania tego falowania i tak dalej powietrza, jeżeli rozgrzanego powietrza, jeżeli strzelamy intensywniej, na przykład przesłania nam tutaj linię celowniczą, ale sama linia celownicza i tutaj to obudowanie bardzo mi tutaj to przeszkadza. Wolałbym, gdyby ta pełna nakładka była jakoś inaczej rozwiązana, jednocześnie celownik byłby, nie wiem, przesunięty może do tyłu, jakiś przeziernik, coś w tym stylu, prawda? Jednakże tutaj jest wszystko tradycyjnie zrobione. Dzięki temu ta linia celownicza jest dosyć krótka w porównaniu do MAS-36, proszę zobaczcie. O naprawdę no paręnaście centymetrów, prawda? Do tego tutaj w Mauserze, mimo że na przykład muszka tutaj w tym MAS-36 nie sięga na przykład końca lufy, ok? Mamy tutaj oczywiście osobny bagnet, który oczywiście podraża produkcję, jeśli chodzi o wyposażenie totalne żołnierza i tak dalej, więc ten karabin nie jest taki super ekonomiczny, jakby się wydawało. Tym bardziej, że w produkcji lufy na przykład polska lufa, ja mam tutaj dzisiaj gdzieś destrukta polskiej lufy, nie jest zrobiona tak jak niemiecka. Niemiecka miała takie na przykład kawałek zrobiony, jest takie schodki. Zrobiony kawałek w jednym wymiarze, następny i następny. Trzy na przykład takie schodki były, prawda? Polska była gradualnie zwężająca się, co jest trudniejsze do wykonania maszynowo. Okay? Cieńsza była ta polska lufa niż na przykład niemiecka. Przez to nie była tak sztywna jak ta niemiecka, która miała właśnie te schodki, prawda, które no mimo wszystko usztywniały tą lufę i nie powodowały, że ona miała te drgania takie naturalne po strzale, tak mocne, prawda? Często była właśnie celność krytykowana wzoru 29 na samym początku produkcji, potem to zostało poprawione ponoć, ale w każdym razie ten akurat jest już zrobiony w 308, ja go przerobiłem na 308 właśnie z niemieckim profilem lufy. Lufa jest izraelska, zresztą powtarzałem to już wielokrotnie. W każdym razie tutaj mamy tradycyjny układ właściwie, czyli łoże pełnej długości, pełna nakładka tutaj i tak dalej, która osłania nam lufę przed falowaniem tego powietrza troszeczkę. Jednocześnie ja tutaj mam naprawdę już wspominam to po raz drugi, problemy z tym celownikiem.
Jeśli chodzi o szybkie złapanie celu, przede wszystkim. Może to już są moje oczy, ale wcześniej, <laughs> kilkadziesiąt, kilkanaście lat temu, również miałem te same problemy, tak samo krytykowałem. Wolę nawet na przykład celowniki od Mosina. Na przykład ten układ z kwadratową tutaj muszką i półkolistym wycięciem, gdzie można na przykład na dalsze dystanse regulować sobie nawet, ustawić sobie, wziąć poprawkę na wiatr, biorąc na przykład krawędź muszki z prawej lub z lewej strony. No, dosłownie można różne rzeczy sobie zakombinować. Co na przykład jest tutaj fajnie zrobione w tym karabinie francuskim. Muszkę tutaj mamy bardzo, ale to bardzo grubą, gdzie przy przezierniku oczywiście, gdzie to, o czym mówię, że można sobie wziąć tą poprawkę na, nie wiem, biegnącego człowieka, czy na wiatr, czy takie inne rzeczy. Bardzo fajnie można sobie tutaj zrobić. Jednocześnie to nie jest karabin precyzyjny. To nie jest karabin precyzyjny, z którego można by było strzelać w rzęsy na 600 yardów, tak? 600 yardów, czy tam metrów. 600 metrów właściwie muszka pokrywa cel w całości na 600 metrów, czyli celowanie na tą odległość z takiej broni jest po prostu to tylko takie guesstimation, tak? Jakie po prostu trafiamy na cel, nic precyzyjnie, prawda? Tutaj akurat to jest wyposażenie z lat 50. Tutaj mamy granatnik. Oczywiście, znaczy no, całe urządzenie do wyrzucania granatów nasadkowych. Jednakże cały właściwie układ jest bardzo podobny do drugowojennej konfiguracji, gdzie był inne po prostu urządzenie do wyrzucania granatów nasadkowych. Typowo francuskie, to akurat jest ustandaryzowane, takie natowskie, że tak powiem, tak. Bardzo podobnie jak w Lee Enfieldzie, mamy tutaj dwuczęściową, trzyczęściową właściwie układ tej, czteroczęściową właściwie układ tej osady w karabinie, gdzie oczywiście nie musi być tak super wyselekcjonowane długie kawałki drewna i tak dalej, czyli ekonomicznie mamy in plus. Tutaj Francuzi bardzo byli przywiązani do swoich lebeli, że tak powiem, cała tutaj ta komora bardzo płaska jest i w bardzo podobnym takim kształcie i właściwie zaprojektowaniu jak lebele. <clears throat> Przepraszam.
Ktoś by mógł powiedzieć, że tutaj taka, to się nazywa u nas dog leg, czyli psia noga, tak? Zwyczajnie. Ten taki kształt, tak? Tak jak w karabinach na przykład P14, P17 i na przykład w tym, określane to właśnie są tym terminem, prawda? Takie rączki tutaj do odryglowywania zamka. Dlaczego jest to tak zrobione? No dlatego, żeby było po prostu bliżej nam do złapania tego. Od razu tutaj ciach i zrobione. Żeby to wszystko nie było za blisko twarzy. Zamek jest bardzo krótki i super prosty. Nie ma bezpiecznika ze względu oczywiście na założenia taktyczno-techniczne armii francuskiej i wyszkolenie pojedynczego żołnierza. Także tutaj mamy in plus. No rozbieranie zamka, no to nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich filmów, ale rozbieranie zamka w tym karabinie jest wyjątkowo proste. Tak samo jak w Arisace mamy cztery części. To oczywiście jest sprężyna na tym korku i nic więcej tutaj nie ma. Dosłownie. Pazur wyciągu, tak? Także to jest coś niesamowitego, co tutaj było zrobione w tym karabinie. Czyli muszę to jakoś tak wcisnąć troszeczkę. O, okej. Rygle mamy z tyłu, więc tutaj nam się z przodu też nic nie zapcha i tak dalej. Tutaj nie mamy ekspozycji tych rygli właściwie bardzo blisko. Znaczy, są plusy i minusy. To są minusy oczywiście na celność, chociaż, tak jak mówiłem, ten karabin doczekał się wersji snajperskiej, którą Ian opisuje w swoim oczywiście kanale, określając ją jako najlepszą snajperską wersję karabinu wojskowego. Ja uważam, że jednak Lee Enfield numer 4, przepraszam, nie Lee Enfield, tylko Enfield numer 4 jest bodajże chyba najlepszą snajperską wersją. Powiedziałbym, że Springfield też, ale skłaniam się ku Enfieldowi. Nie miałem do czynienia oczywiście z takim karabinem w wersji snajperskiej, ale czemu nie? Do minusów, jakie bym tutaj znalazł w tym karabinie, jest jego ogólna manewrowość. On jest dosyć ciężki, akurat w tej konfiguracji jest dosyć ciężki na lufę i tym samym, to jest moje subiektywne odczucie, ciężej jest go naprowadzić wolniej na cel. Jest po prostu generalnie taki bardziej grubszy, ten karabinek jest taki więcej tego drewna jest, jest cięższy. To nie jest moje subiektywne odczucie, faktycznie cięższy o pół kilo. Sam tutaj uchwyt jest ok. Kolba dosyć krótka, ale to właściwie jest spowodowane tym, że no, ja oczywiście pomniejszam wszystko, co wezmę w ręce, tak?
A w tamtych czasach średnia wysokość żołnierza i średnie gabaryty było wiele, znaczy o wiele, no były mniejsze niż teraz, więc to ma sens, prawda? Do tego bagnet zintegrowany tutaj z karabinem oczywiście, więc nie ma potrzeby tego bagnetu nosić obok i po prostu wydawać niesamowite pieniądze na robienie super fajnej konstrukcji, jaką jest bagnet, tylko po prostu no kawałek szpikulca ze sprężynką i z zaczepem. No i mamy bagnet. Oczywiście tutaj mamy urządzenie do składania broni w kozły. O, koźlik. <laughs> Okej. Koźlik. Widzicie? No. Do tego jeszcze bardzo łatwo się rozkłada tą broń. Przepraszam, bardzo łatwo rozładowywać tą broń. Po prostu naciskamy tutaj guziczek i wyciągamy denko po prostu całego magazynka. Co w Mauserze, jak wszyscy wiemy, nie jest to, kurczę, do końca dobrze rozwiązane. Także magazynek oczywiście na 5 naboi, ładowany z łódek, tak samo praktycznie jak w Mauserze. Nie ma tutaj żadnej różnicy, więc tutaj pod tym względem są bardzo, bardzo podobne. No, linia celownicza jest tutaj wystarczająco długa i bardzo fajnie się z tego karabinu celuje, jak już wcześniej wspominałem. Muszka jest dosyć gruba w porównaniu do Mausera. Do Mausera to jest w ogóle właściwie dwa razy grubsza. Tam jest po prostu piramidka, prawda? A tutaj jest taki kwadratowy, troszeczkę grubszy niż u Mosina. To jest moje subiektywne odczucie oczywiście, ale właśnie można bardzo dobrze sobie, bardzo można sobie łatwo brać poprawki właśnie na biegnącego, na wiatr, na takie tego typu rzeczy, prawda? Też celownik super prosty. Tutaj w ogóle nie trzeba nic rozkładać w tym karabinie, tylko ten zamek, który jest super prosty do rozkładania. Tutaj nawet nie ma możliwości zdjęcia bączków, do tego trzeba specjalnego śrubokręta, prawda? To jest po prostu tak pomyślane, żeby żołnierz nie mógł, nawet jakby chciał, czegokolwiek zepsuć, ok? Nie ma tutaj żadnej regulacji celownika, właściwie oczywiście na odległość tak jest, ale tak poza tym nie ma nic, tak? Jedna jedyna rzecz. Jeżeli zapchamy szczerbinkę typu przeziernik, tak, śniegiem, naprawdę będziemy mieli problemy, kurczę, wyczyścić to, żeby po prostu go użyć. Jeśli chodzi o zwykłą szczerbinkę taką, no nie przeziernikową, po prostu przetrzemy ręką, bam, używamy. To jest in plus na regularny właśnie, regularną szczerbinę. Przeziernik, jednak tutaj jak nam się zapcha ta dziurecka, panie, oj, <laughs> mamy problemik, jeśli chodzi o śnieg.
No i to by było tyle właściwie. Karabin, tak jak wcześniej wspominałem, bardzo, bardzo ekstensywnie używany do późnych lat 60. Czy go lubię? I tak, i nie. Nie jestem frankofilem absolutnie. Ja, jak wiecie, bardzo lubię samą konstrukcję broni. Nawet rozmawiając z moim kolegą ostatnio, doszedłem do wniosku, znaczy doszedłem do wniosku, on na przykład lubi zbierać takie cacuszka, takie kwiatuszki, takie bardzo ciekawe rzeczy w ramach na przykład tego samego modelu. Z ciekawej fabryki, jakiejś rzadkiej, jakiejś, wiecie, o co mi chodzi, prawda? Krótkie serie, limitowane i tak dalej. U mnie to chodzi właściwie o konstrukcję, samą konstrukcję broni. Dany model i ja mam dosyć. To jest akurat na przykład przykładowy model wzoru 29. Jestem ok z tym. Nie potrzebuję mieć, nie wiem, wszystkich roczników i tak dalej, prawda? O to mi chodzi. O samą konstrukcję, prawda? Więc takie jest moje podejście do zbierania broni, jeśli chodzi o właśnie jak to ja, jaki klucz jest, jakiego klucza używam do kolekcjonowania, do zbierania mojej kolekcji, prawda? Nie potrzebuję 16 tysięcy wisów z każdego rocznika i tak dalej. Zresztą nie mam już nawet, sprzedałem, bo po prostu mnie nie interesuje już ta konstrukcja. Po prostu. Także tyle. Konkludując, z małym plusem byłbym skłonny dać przewagę właśnie MAS-36. Nowsza konstrukcja, wiele lepiej pomyślana, jeśli chodzi o funkcjonowanie i przyjazność, żołnierzoodporność przede wszystkim. Do tego super, super twarda konstrukcja. Niesamowicie odporna na trudy walki i pola walki przede wszystkim. No naprawdę to jest super twardy karabin na przykład. Tutaj jest tak pomyślane to wszystko, że nawet te części można tutaj powymieniać. Oczywiście rusznikarz musi to zrobić. Jeżeli cokolwiek się złamie, to pojedyncze części wymieniamy. Tu na przykład te okładki są bardzo delikatne, na przykład w Mauserach, co mają pełne długości te nakładki. Mają tendencję do pękania tutaj. Tak jak tutaj, wyszczerbiania się tych podcięć i tak dalej, więc tutaj są bardzo cieniutkie te rzeczy. To nie jest wielki problem oczywiście prawdopodobnie, ale no, ja uważam, że to jest in plus, prawda?
Oczywiście moje osobiste zdanie, tak? Także ze wskazaniem na MAS-36, ja podejrzewam, że zrobię w ogóle taki cały kompleksowy, kilka karabinów i wybierzemy może sobie, ja wybiorę <laughs> najlepszego wojownika II wojny światowej. Czy to Mauser, czy jakiś dwutakt może, czy jakiś karabin angielski, czy może rosyjski, ale no zobaczymy. W każdym razie taka jest moja opinia dzisiaj z tego porównania Mausera polskiego wzór 29 i MAS-36, czyli kontynuacja przygód polskiego żołnierza w czasie II wojny światowej. MAS-36 i sam początek II wojny światowej. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Zapraszam na moje filmy. Cześć.